To chciałbym panu pokazać teraz jeszcze wpisy Janusza Korwin-Mikke, który bardzo intensywnie komentuje waszą wyborczą porażkę. I seria cała wpisów, nie będziemy tu ich wszystkich pokazywać, ale w jednym z nich napisał tak. To, co nas zgubiło, to to, że chcieliśmy być jak oni, wpasować się w mainstream, mało się różnić, żeby nie drażnić salonu. Później pisał też, że ostatniego dnia straciliście 2,5 punktu procentowego. Ogromnym wysiłkiem udało się przekonać ludzi, że Konfederacja to taka sama partia jak inne. Czy tutaj był błąd?
W sensie wypowiedzi pana Janusza, czy to, co powiedział?
Czy on ma rację, że właśnie upodobniliście się do innych partii, że chcieliście poszerzyć elektorat, jak rozumiem?
Panie redaktorze, my uważamy, że się nie upodobniliśmy do innych partii, bo my cały czas mówiliśmy od samego początku tym samym przekazem, chociażby to, że my jesteśmy przeciwni oddaniu kompetencji Unii Europejskiej, tak? Między 20 a 23 listopada teraz Parlament Europejski ma Polsce odebrać 65 praw weta, w tym między innymi imigrantów na siłę Unia będzie chciała nam wciskać, nazwijmy rzeczy po imieniu, czy podnosić podatki. My cały czas szliśmy ze swoim przekazem od samego początku. To nie było się
Czy na pewno, bo schowaliście jednak i pana Korwin-Mikkego, i Grzegorza Brauna, nie było ich w kampanii za bardzo.
Zgadza się. Można, powiem panu tak.
To było przemyślane?
Proszę?
To było przemyślane?
Nie trzeba być orłem intelektu, żeby wiedzieć, że to na pewno był sposób na naszą kampanię, ale z drugiej strony...
Czyli jednak złagodziliście przekaz.
Proszę?
Czyli jednak złagodziliście przekaz.
Zgadza się, bo powiem panu tak. Prezes Korwin, jakikolwiek by nie był, to jest ojciec Konfederacji, prawda? Można z nim się w wielu kwestiach nie zgadzać, ale nie oszukujmy się, jest to ojciec Konfederacji tak samo jak Grzegorz Braun, czyli należy im się po prostu szacunek. Widać to po tym, że prezes Korwin został prezesem założycielem, także nie we wszystkim musimy się zgadzać, aczkolwiek
Pytanie, czy zaraz nowej partii nie założy. Zdarzało mu się to już w przeszłości.
to jest człowiek na swój sposób nieobliczalny, można też tak powiedzieć. Nie zdziwiłbym się, jakby założył nową partię, czynił to wielokrotnie, aczkolwiek większość z nas ma przekonanie, że tego nie zrobi, bo tak jak mówię, jest prezesem założycielem, jest ojcem, można powiedzieć, Konfederacji i na pewno nikt z nas mu złego nie życzy.
A co dalej z samą Konfederacją? Bo wbrew pozorom wy nie jesteście we wszystkim zgodni, jednak to są trzy partie, które tworzą ten organizm.
Zgadza się.
Różnicie się czasami wy z Ruchem Narodowym, oni z kolei z partią Grzegorza Brauna.
Zgadza się.
Czy będziecie kontynuować ten projekt?
Polityka polega na tym, żeby między sobą wymieniać różne poglądy, różne zdania i dochodzić do konsensusu. I nie będę ukrywał, że między nami też są różnice zdań w wielu kwestiach. Tak samo chociażby proszę zwrócić uwagę, że Platforma Obywatelska, tam też są wiele partii składowych, tak samo jak Zjednoczona Prawica też były partie składowe, tak samo jak Trzecia Droga, tam były dwie partie składowe. Więc my też różnimy się w wielu kwestiach, ale staramy się wypracować.
Dotrwacie do eurowyborów i do wyborów samorządowych?
Oczywiście, że tak. Konfederacja to nie jest partia, która ma działać na krótką metę, tylko to jest projekt długofalowy. I tak jak w każdej organizacji są różne pomysły na funkcjonowanie, tak ja o przyszłość Konfederacji na dzień dzisiejszy absolutnie się nie obawiam.